Miłość mężczyzny do kobiety nie da się jej pomylić z niczym innym. To nie jest tylko gest, nie jest słowo, nie jest prezent. To jest drżenie w sercu, którego nie sposób zatrzymać. To jest siła, która wywraca cały świat i układa go na nowo, by mógł być domem dla tej jednej, jedynej. Mężczyzna, który kocha naprawdę, czuje, że jego serce bije mocniej, gdy patrzy w oczy swojej kobiety. Że cały jego świat kurczy się do jednego uśmiechu, jednego oddechu, jednej łzy na policzku tej, którą wybrał. Czuje odpowiedzialność, ale nie ciężar. Czuje, że jest gotów stać się lepszym człowiekiem. Nie z obowiązku, ale z pragnienia, by dawać radość, bezpieczeństwo, wsparcie. Taki mężczyzna chce chronić, nie dlatego, że kobieta jest słaba, ale dlatego, że jej serce jest jego najcenniejszym skarbem. Chce być jej schronieniem, ramieniem, murem, ale też ogniskiem, przy którym ogrzeje się każda jej niepewność. Jest gotów stawić czoła światu, walczyć o nią, ale też przyjąć jej łzy, jej ciszę, jej lęk i po prostu być. Nie ucieka przed trudnościami, nie cofa się w cieniu. Patrzy na swoją kobietę jak na najpiękniejszy cud i wie, że to, co czuje, to nie tylko namiętność, nie tylko zachwyt, ale głęboka, niegasnąca miłość. Miłość, która boli, bo pragnie być zawsze blisko. Miłość, która daje siłę, bo czuje się odpowiedzialna za czyjeś szczęście. Miłość, która nie pyta, co dostanie w zamian, bo kochać to znaczy dawać z siebie wszystko. I najważniejsze, um, mężczyzna, który naprawdę kocha, nigdy nie przestaje tego mówić. Nie przestaje okazywać czułości, nawet wtedy, gdy świat chce, by był twardy jak skała. Bo miłość nie czyni go słabym. Miłość czyni go prawdziwym, dla ciebie.